Układ równań. Zaczynamy liczyć układy równań metodą podstawiania. I tak, to jest, jak widać, część pierwsza, czyli taka wprowadzająca. O co chodzi? W metodzie podstawiania chodzi o to, żeby wstawić x w miejsce y lub y w miejsce x. Od razu na konkretnych przykładach to pokażę. Mamy takie dwa przykłady. Pierwszy przykład. Pierwszy układ równań. X równa się 2, x plus y równa się minus 4. I spójrz tutaj. W tym miejscu, tu, x równa się 2. Gdzie jeszcze występuje x? Tak, w drugim równaniu tu. I za ten x mogę dać tą dwójkę. Jak to robię? To pierwsze równanie, z którym nic nie robię, przepisuję. Gdzie jest x równa się 2. I teraz w tym drugim za x piszę dwójkę, czyli 2 plus y równa się minus 4. Znów pierwsze równanie przepisuję. Tutaj dwójkę przerzucam na drugą stronę, czyli zmieniam jej znak, więc otrzymuję y równa się minus 4 minus 2. Czyli x równa się 2, y równa się minus 6. I w ten sposób otrzymaliśmy nasze rozwiązanie, czyli podajemy parę liczb będącą rozwiązaniem naszego układu równań. Można też sprawdzić, czy na pewno dobrze zrobiliśmy. W jaki sposób? Na przykład podstawiając do tego drugiego równania nasze liczby. Czyli 2 minus 6 równa się 2 minus 6 jest minus 4. Czyli minus 4 jest minus 4, czyli się wszystko zgadza. I tak. Od razu zrobimy drugi przykład, gdzie mamy wyznaczony y. Y równa się 2x, y plus x równa się 6. I tak, tu mamy y równa się. No i tu też mamy samego y. Więc w jego miejsce możemy postawić 2x i wtedy otrzymujemy równanie z jedną niewiadomą. Bo naszym celem w układzie równań jest wyliczyć konkretną wartość x i konkretną wartość y. Więc y równa się 2x, to przepisam, bo z tym nic nie robię. W tym równaniu drugim za y podstawiam to.
Czyli 2x plus x równa się 6. Y równa się 2x. 2x plus x to jest 3x równa się 6. By wyliczyć x, muszę tutaj podzielić obustronnie przez 3. Pierwsze równanie przepisuję. Drugie mam co? X równa się 6 podzielić przez 3 jest 2. Ale popatrzmy, y zależy jakby od x, a więc żeby mieć rozwiązanie, muszę teraz zrobić coś takiego. Już pokazuję. Tu mamy x równa się 2. I w tym miejscu też jest x. Więc tą naszą dwójkę podstawiam tu za x. I co otrzymuję? 2 razy 2, czyli 4. Y równa się 2. Oj, x równa się 2 miało być. Ajajajaj. Już poprawiam. Więc rozwiązaniem tego drugiego układu równań jest para liczb y równy 4 i x równy 2. Więc podsumowując, by wyliczyć układ równań metodą podstawiania, co musimy zrobić? Wyznaczyć jedną niewiadomą z któregoś równania. Tutaj mamy już wyznaczoną jedną niewiadomą i tutaj też, więc tutaj była ułatwiona sprawa. Później podstawiamy wyznaczone wyrażenie do drugiego równania. Czyli podstawiłam tutaj i w tym też podstawiłam tą dwójkę, dałam tu, a 2x dałam w miejsce tego y. No i później rozwiązujemy nasze równanie z jedną niewiadomą. Jak ją otrzymujemy, to podstawiamy wyliczoną wartość do dowolnego równania i w ten sposób otrzymujemy rozwiązanie. Zapraszam Ciebie na kolejną część, drugą. Zadanie będzie po prostu trochę trudniejsze.